Stajemy z tą tajemnicą wpisaną w każdego, kto przyjmie sakrament bierzmowania, tajemnicą waszego życia, waszych rodzin, waszych rodziców, tego całego bogactwa, które już niesiecie w sobie i które chcemy zawierzyć Panu Bogu. A biorąc pod uwagę istotę tego sakramentu, piękne jest to, że to wy chcecie zawierzyć swoje życie Panu Bogu. Bo tajemnica Ducha Świętego to jest ta żywa obecność Boga, o którą dzisiaj prosicie. My z radością modlimy się, aby ona was otoczyła i modlimy się o to, abyście w jej mocy przeżywali całe wasze życie. Drodzy rodzice, to jest właśnie ten moment, który był wspominany w dniu chrztu waszych dzieci. Kiedy żeście mówili, że doprowadzicie, że przekażecie, że nauczycie, że dary, które poprzez namaszczenie zostały im przypomniane, staną się dla nich ważne, a oni sami to potwierdzą. Dzięki za to. A wy, drodzy kandydaci do bierzmowania, nieście w swoim sercu wdzięczność za to, co już się dokonało, a my już niesiemy wdzięczność za to, co się dokona przez was. Boże Wszechmogący, Ojcze naszego Pana Jezusa Chrystusa, który odrodziłeś te sługi swoje przez wodę i Ducha Świętego i uwolniłeś ich od grzechu. Ześlij na nich Ducha Świętego Pocieszyciela. Daj im ducha mądrości i rozumu, ducha rady i męstwa, ducha umiejętności i pobożności. Napełnij ich duchem Twojej bojaźni przez Chrystusa, Pana naszego.